Napęd na 4 koła oraz większa bateria, czyli ta long range, to jest 98 kWh. Przyjechałem na ładowarkę, no i słuchajcie, nie działała. Także dopiero po 40 minutach już byłem lekko zestresowany, zdenerwowany. Witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Do zaprezentowania mam naprawdę świetnego Forda Mustanga w wersji elektrycznej, czyli Mustang Mach-E. W zeszłym roku, dokładnie wtedy, kiedy ten samochód debiutował, pokazałem go na moim kanale, ale w wersji z napędem na tylne koła i z mniejszą baterią, czyli 88 kWh. Dzisiaj do dyspozycji mam taką no prawie najmocniejszą wersję, napęd na 4 koła oraz większa bateria, czyli ta long range, to jest 98 kWh. No i razem przejedziemy się, pokażę Wam, ile samochód zużywa energii w trasie, jakąś krótką trasę w mieście. No i oczywiście ten samochód omówimy także z zewnątrz oraz w środku, ale to wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie to, że auto udostępnił mi salon Revo z Lubina, za co bardzo serdecznie chciałem podziękować. No i zaczniemy może od cen, bo to, słuchajcie, to jest temat, który naprawdę zmienia się bardzo dynamicznie. Słuchajcie, samochód, najtańsza wersja to wydatek rzędu 292 tysięcy złotych. No i jako ciekawostkę powiem Wam, że rok temu taka sama wersja kosztowała 216 tysięcy złotych. Zobaczcie, jak to auto podrożało. Mam to zapisane, ponieważ gdy przygotowywałem się wtedy do testu Mustanga, robiłem po prostu właśnie takie notatki, które znalazłem. Taka wersja, jaka jest przed Wami już po doposażeniu, kosztuje 370 tysięcy, bazowo tam 350 chyba 2. Kilka rzeczy zostało tutaj dołożone, między innymi ten piękny lakier. Lakier nazywa się Carbonized Grey oraz pakiet technologiczny, ale o tym powiem później. No i słuchajcie, teraz ten samochód kosztuje 370 tysięcy, a rok temu ta sama wersja kosztowała 70 tysięcy złotych mniej. Także w bardzo szybkim tempie te samochody nam tutaj drożeją. No niestety, myślę, że taniej już nie będzie. No i teraz może trochę o danych technicznych, bo widzicie tutaj Ford chwali się, że przyspieszenie 3,7 sekundy do setki, 487 koni, no ale to nie jest ta wersja, bo tutaj akurat Ford chwali się osiągami wersji najmocniejszej. Natomiast ten samochód ma dokładnie, słuchajcie, 351 koni mechanicznych i 580 newtonometrów momentu obrotowego. No i powiem Wam też szczerze, że to jest naprawdę wystarczająco, a do takiej codziennej jazdy to jest aż za dużo. Naprawdę niepotrzebna jest ta moc. Wiadomo, jeżeli kogoś stać, nie ma problemu, proszę bardzo. Natomiast do takiej, słuchajcie, spokojnej jazdy naprawdę nie potrzeba aż takiej mocy. Średnie zużycie energii producent deklaruje na poziomie 19,5 kWh na każde 100 km i faktycznie jest to do osiągnięcia zarówno w trasie, ale trzeba jechać tak wiecie 80, 90, no maksymalnie 100 na godzinę. W mieście również jest to do osiągnięcia, choć powiem Wam, że robiłem wczoraj trasę we Wrocławiu 20 km, no i tam poruszamy się dosyć szybkim tempem, no i wyszło mi 21 kWh. Natomiast w takich mniejszych miastach faktycznie ta wartość jest jak najbardziej do uzyskania. Co do osiągów, to ta konkretna wersja, czyli te 351 koni mechanicznych, potrafi według deklaracji Forda przyspieszyć w 5,8 sekundy do setki. Ja już to przyspieszenie sprawdziłem. Da się przyspieszyć taką prędkością, a może i nawet ciut lepiej, ale jeżeli chcecie się dowiedzieć dokładnie, to zapraszam do oglądania dalszej części. Przejedziemy się i właśnie pokażę Wam to przyspieszenie. No właśnie, bardzo dobre osiągi, a auto jest wcale nie jest małe, bo ma 4,7 metra długości. No ktoś tu zaraz powie, no słuchaj, to nie jest wcale dużo, bo auto nie przekracza 5 metrów, okej, ale też nie jest małe i waży, uwaga, 2 tony 200 kg, prawie, no bo tam z minimalnie poniżej tego, chyba 2180 z hakiem, już nie pamiętam. Także naprawdę jest co napędzać i ten napęd jak najbardziej daje sobie oczywiście radę. Bateria ma dokładnie 98,8 kWh brutto, więc netto przekłada się to na takie, wiecie, realne użytkowane 88, gdy użytkujemy ten samochód od 20 do 80%. Dobra, zobaczmy sobie, co my tu mamy z przodu. Dwa razy łapiemy i wystarczy, że już podnosimy to do góry. Bardzo fajne jest to, że mamy tutaj taką wannę z takim spustem wody, czyli tutaj w tej dziurce spada nam woda pod samochód. Jest kabel do ładowania. Tak to wygląda. Jedyne co tutaj możemy zrobić, to dolać płynu do spryskiwaczy, no bo ani oleju, ani płynu do chłodnicy, ani do... no po prostu nie ma tutaj takich rzeczy. No i słuchajcie, bagażnik można otworzyć ruchem stopy. Bagażnik jest, słuchajcie, wystarczająco jest duży tak naprawdę. Mamy tutaj uchwyty na siatki, jest gniazdo 12 V. Możliwość składania oczywiście oparcia tylnej kanapy. Podłoga ma dwie wysokości, czyli to jest ta wyższe położenie i drugie to jest o, coś takiego, czyli po prostu kładziemy tą podłogę niżej. Wtedy mamy ciut więcej tego miejsca. Oczywiście jest tutaj ładowarka w zestawie i takie rzeczy właśnie możemy sobie tutaj w tym miejscu przechowywać. To jest jakby takie, wiecie, miejsce na koło zapasowe. Koła tu oczywiście nie ma, więc mamy, proszę bardzo, ładowarka, gaśnica, trójkąt i zestaw naprawczy do koła.
Dobra, tak wygląda kluczyk od Mustanga. Pokazywałem go zresztą przy okazji tego ostatniego testu, także zapraszam też również, warto sobie tamten materiał zobaczyć. Samochód otwiera się bardzo nietypowo, bo za pomocą takich przycisków, zobaczcie, naciskam, te drzwi odskakują i domykamy je w ten sposób. Jest również możliwość ustawienia sobie tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, kodu PIN. Zobaczcie również, warto zwrócić uwagę, jak już otworzyliśmy drzwi, jaki tutaj jest próg, wiesz, w sensie jak wysoki jest tutaj próg. Dlaczego? No bo oczywiście tutaj pod tą podłogą, czy w tej podłodze znajduje się bateria o właśnie pojemności praktycznie 100 kWh. Bardzo fajnie ten samochód wygląda po zmroku. Mamy tutaj animowane oświetlenie, logo Mustanga. Drzwi również otwiera się bardzo nietypowo za pomocą takich klamek. Nagłośnienie Bang & Olufsen, które wchodzi w skład pakietu Technology, który znajduje się na wyposażeniu tego auta, bo mamy tutaj dwie rzeczy, właśnie ten srebrny lakier oraz pakiet Technology, a nie powiedziałem o kołach. Tak jako ciekawostkę, zobaczcie, 255 na 55 na 19, no i jeszcze z przodu to będą również 255 na 55 na 19. Kolejny plus, bardzo, naprawdę bardzo wygodne fotele, są mega. Ta skóra, ona jest ekologiczna, ale jest bardzo miękka, naprawdę jest świetnie wykonana. Fotel mi się w tym momencie już przysunął do zapamiętanych wcześniej ustawień. Mamy dwa ekrany, jeden centralny, który znajduje się tutaj przed moimi oczami, i ten mały wyświetlacz oczywiście nam pokazuje najważniejsze rzeczy, takie jak temperatura, ilość procent naładowanej energii, zasięg, jakieś tam komunikaty typu właśnie zapięte pasy, czy nie są zapięte. To jest bardzo fajne, ponieważ pokazuje nam na przykład na zielono, jak wykrywa linię, tak? Czyli lewą linię, prawą linię oraz z przodu, jeżeli wykrywa jakiś pojazd. Prędkość, aktualne ograniczenia. Tutaj właśnie jest rozpoznawanie znaków ograniczeń prędkości i w tym pakiecie technologii jest to zawarte. No i oczywiście przełączenia trybów jazdy, czy tam biegów. Szkoda trochę, że ten podłokietnik nie jest, wiecie, tak regulowany w przód i tył, ale z drugiej strony jest on na tyle duży, że myślę, że bardzo mała liczba osób będzie miała taką potrzebę, aby go tutaj w jakikolwiek sposób regulować. No, obsługa tego ekranu to, słuchajcie, tak naprawdę jest jakieś 15 minut grzebania i już myślę, że wiecie praktycznie wszystko. Wygląda to na pierwszy rzut oka jakoś tam skomplikowanie, ale tak nie jest. To jest, myślę, że najważniejszy ekran, jaki będzie nam towarzyszył w trakcie podróży elektrycznym autem.
I bardzo fajnie jest rozbite tutaj to zużycie na atomy, czyli mamy 3% energii zostało zużyte na klimatyzację, 84% na jazdę, 3% na akcesoria oraz 10% na temperaturę zewnętrzną. To jest przejechane przeze mnie cały dystans, czyli 226 km, 5 godzin, 13 minut teoretycznie i średnio udało mi się 21 kWh, 4% na klimatyzację, no większość jest to jazda, tak? No i przyspieszenie, zwalnianie, prędkość, myślę, że to z uwagi na te testy, które ja wykonywałem, czyli na przykład 0-180, no to raczej dużo punktów nie udałoby mi się uzyskać. Jeżeli chodzi o ilość miejsca we wnętrzu, to może o tym tylko wspomnę. Nad moją głową, słuchajcie, jest 5, 6, myślę, że nawet 7 palców wolnej przestrzeni. Ja tutaj mam naprawdę bardzo dużo miejsca i nie mam z tym absolutnie żadnych problemów. Zobaczcie jeszcze tylko tutaj. Mamy piękne panoramiczne okno dachowe. Z gniazdka takiego domowego 230, tą słabszą baterię naładujecie w 20 godzin. Będę mówił teraz o ładowaniu od 10 do 80%. 20 godzin, ta większa bateria, czyli która znajduje się tutaj, 26 godzin. Natomiast jeżeli już będziecie mieli tego wallboxa właśnie domowego, oczywiście musicie mieć zasilanie trójfazowe. Ten wallbox kosztuje 2900, no to już tylko 5 godzin i 40 minut Wam potrzeba, aby naładować tą baterię od 10 do 80%, a tą większą baterię, która jest na przykład w tym samochodzie, to po prostu półtorej godziny dłużej i również zostanie ona naładowana. Najszybsze oczywiście jest ładowanie ładowarkami, na przykład 50 kWh albo 150 kWh, bo maksymalnie naładujecie Mustanga z mocą 150 kWh. No i przy takim maksymalnym ładowaniu przybędzie Wam zasięgu na każde 10 minut ładowania 119 km. Tak podaje Ford, szkoda, że nie jest to podane w procentach, ile czasu, ale tak to wygląda. Natomiast ładując go na stacji takiej jak ja dzisiaj ładowałem, czyli 50 kWh, no to słuchajcie, całą baterię naładujecie w godzinę i 30 minut, oczywiście od 10 do 80%. Ja zacząłem ładować go jak miał 32% i skończyłem jak miał 84% i zajęło mi to godzinę czasu. Tak to wygląda. Przejdziemy się przez Lubin, pokażę Wam, jakie zużycie energii mi się tutaj uda uzyskać, a myślę, że będzie to niskie zużycie energii. Oczywiście będzie to jazda naprawdę bardzo, bardzo, bardzo spokojna. Dobra, tu będzie zużycie energii pokazane, albo nie, zresetuję to, bo tutaj mamy, zobaczcie, jak staliśmy, to on cały czas nam liczył czas, czyli 21 minut, pracowała klima i tak dalej, więc szkoda, żeby to miało jakiś tam wpływ negatywny.
Także wchodzimy w komputer 1, resetujemy i rozpoczynamy jazdę. Oczywiście będzie to jazda zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Fajną rzeczą jest właśnie ten system rozpoznawania znaków drogowych, ponieważ tych, które ograniczają prędkość. Ponieważ możemy włączyć sobie ten inteligentny tempomat tutaj i samochód sam będzie nam dostosowywał prędkość do znaków, jakie tutaj są. O, proszę bardzo, elektryczny Mustang. No ale dobra, zaraz powiecie, kurde, ale ja nie chcę jechać, nie wiem, 120 na S3, czy tam 110 na A4, gdzie takie jest ograniczenie na odcinku Legnica-Wrocław, bo to jest za wolno. Okej, nie ma problemu, możecie sobie tutaj ustawić w ustawieniach tolerancję przekraczania prędkości, czyli na przykład będzie 100 na godzinę, to auto będzie Wam jechało 110 albo na przykład 120 i tak do 20 na godzinę możecie sobie maksymalnie tą prędkość przekroczyć. Są tutaj różne tryby jazdy. My przejedziemy się w trybie Whisper, czyli taki, który po prostu najbardziej pomoże nam w zużyciu właśnie tego prądu jak najmniej. Mamy 11 kWh zużycia energii, także jest to naprawdę mało. No i jak sami widzicie, te 19 z hakiem, które deklaruje Ford, jest jak najbardziej do osiągnięcia. Natomiast jak jedziecie już tak szybko, 120, 140, tak jak ja właśnie wracałem z Wrocławia wczoraj, no to słuchajcie, wyszło mi 27 chyba. Wrzucam wam fotkę, bo nawet specjalnie zrobiłem. No i to już nie jest mało, aczkolwiek jeżeli w dalszym ciągu mówię, jeżeli jeździcie wokół komina, to ten zasięg z tą baterią jest, myślę, w zupełności wystarczający. Jeśli miałbym coś skrytykować, to irytujący jest system utrzymywania nas tutaj w liniach, w tym pasie ruchu. Minus kolejny za, to taki malutki, za to, że mamy tutaj zaokrąglone te zużycie. Dlaczego nie może być tak, słuchajcie, że nie wiem, pokaże nam 18,2, tylko po prostu mamy albo 18, albo 19, albo 20. Po prostu zaokrągla to do pełnej wartości. 17 kWh, bo zjeżdżaliśmy teraz z górki, także myślę, że wynik naprawdę super. Dobra, to jedziemy sobie teraz na S3, przyspieszymy sobie, no i oczywiście sprawdzimy także zużycie przy, powiedzmy 120 km na godzinę. Mamy długą prostą i teraz tak, żeby przyspieszyć maksymalnie, musimy wcisnąć jednocześnie hamulec i dodać gazu. I uwaga, i mamy stówę. 5,59. No co sądzicie? Myślę, że wynik super, naprawdę. Jak na to, co deklaruje producent, tam było 5,80 z hakiem, to 5,59 jest naprawdę Świetnym wynikiem. A najlepsze nie jest przyspieszenie od 0 do setki, tylko to uczucie, kiedy <laughs> jedziecie 50 na godzinę, tak jak teraz, i wciskacie gaz w opór. I po prostu jest maksymalny moment obrotowy wykorzystany od razu. I to, słuchajcie, robi największe wrażenie na pasażerach, na osobach, z którymi rozmawiałem na temat aut elektrycznych. Nie przyspieszenia od 0 do setki, bo wiecie, 5,5 sekundy, no to już nie jest jakiś Bóg wie co. Kiedyś miały tyle superkary, dzisiaj jakieś tam dwulitrowe benzyny przyspieszają już nawet w lepszym czasie, ale właśnie te przyspieszenie, kiedy po prostu pasażer siedzi, nie spodziewa się tego, że za chwilę będzie przyspieszenie, ja wciskam gaz i te przyspieszenie jest dostępne maksymalnie od razu. Dobra, ustawiamy sobie 120 km na godzinę, przejedziemy jakiś tam określony dystans. Oczywiście prędkość jest zgodna z tym, co mamy tutaj na GPS-ie, także słuchajcie, 122 tutaj widoczne, to jest 120 według GPS i proszę bardzo, gdzie tu się resetuje. Lekko teraz kawałek pod górę będzie. Dobra, zresetowane i zobaczymy, jak dojedziemy do Legnicy, jakie będziemy mieli zużycie energii.
Few moments later.
No i dobra, przejechaliśmy ponad 10 km, 23, przed chwilą było 22 kWh. Takie zużycie energii jest przy 120 km. O, mamy znowu 22. Także dużo, mało, myślę, że spoko, nie? No generalnie auto jest ciężkie, ma napęd na 4 koła, ma dużą moc. Także wiadomo, wersja z napędem na tył i z tą samą baterią na pewno zużywałaby tego prądu mniej. Mi osobiście Mustang się naprawdę spodobał. Oczywiście nie brałbym tego auta jako jedyne w moim domu, chyba że po prostu niedużo jeździcie, no to okej. No i na pewno jeżeli nie jeździcie w jakieś długie trasy, no bo dla mnie jeszcze jazda elektrykiem w długie trasy, no to jest trochę no sens. Z tego powodu, że jesteśmy bardzo uzależnieni od tych stacji ładowania. No i taki przykład z dzisiaj właśnie podam. Wszystko miałem fajnie dograne w ciągu dzisiejszego dnia, kilka rzeczy do zrealizowania, no i nie do końca chyba mi to wyjdzie z tego względu, że przyjechałem na ładowarkę Taurona, która jest akurat darmowa u mnie w mieście, ładuje 50 kilo, z mocą 50 kWh, no i słuchajcie, nie działała, także dopiero po 40 minutach już byłem lekko zestresowany, zdenerwowany, zauważyłem, dwie ładowarki sprawdziłem, no i 40 minut minęło, zauważyłem, że tam jest numer, jakaś infolinia, pan oddzwonił i pomógł mi zdalnie, po prostu odpalił mi ładowanie, także zobaczcie, jeżeli ja miałbym gdzieś jechać daleko w trasę i po prostu Po prostu stresować się i martwić, czy ta ładowarka, na którą ja jadę, ona działa i czy ktoś mi pomoże w doładowaniu tego auta, no to nie, słuchajcie, to jeszcze nie jest ten moment. Auta są już są gotowe, natomiast no, sieć ładowania jeszcze kuleje i to jest tak naprawdę pięta achillesowa, jeżeli chodzi o elektromobilność, bo jeżeli chodzi o samą elektromobilność, ja nie mam naprawdę, słuchajcie, nic do tych aut. Kwestia, czy prąd, który produkowany jest w elektrowniach u nas, produkuje więcej emisji CO2 niż te samochody spalinowe. Nie jestem ekspertem, nie wypowiem się, ale jeżeli chodzi o sam fan z jazdy elektrykiem, no to naprawdę jest super i do jazdy właśnie w koło komina jak najbardziej ok. Także tym miłym akcentem myślę, że zakończę ten test. Polecam Mustanga. Jest to naprawdę świetny samochód. I tyle.